Cześć, z tej strony tombal84. Chciałem Tobie dzisiaj zaprezentować, jak wygląda proces naprawy aut w naszym warsztacie. Jako pierwszy przykład chciałem Wam zaprezentować tą Hondę, która jest jeszcze przed pracami blacharskimi. Jest częściowo rozebrana, musieliśmy zweryfikować, jakie części są uszkodzone. Po rozebraniu weryfikujemy, co nam jest potrzebne, co wymieniamy, co naprawiamy, aby ta naprawa była ekonomicznie uzasadniona. W tym aucie mamy uszkodzoną podłużnicę z lewej strony. Jak tutaj widać, jest fałda, jest zgięta podłużnica, będziemy to wymieniać. Jest zgięty fartuch z lewej strony. Zobaczymy jeszcze, co się stało z kielichem, bo musimy to pomierzyć. Jeżeli auto dostało w podłużnicę, dostało w fartuch, jest prawdopodobieństwo, że mógł też być przestawiony kielich, ale to będziemy weryfikować na dalszym etapie. Musimy rozebrać po szybie. Oczywiście silnik zdemontujemy. Auto zostanie teraz przygotowane do prac blacharskich, aby móc je zamontować na ramię. Po czym będziemy je naciągać, wymieniać, pasować i przygotowywać do prac lakierniczych. Następnym etapem, za chwilę Wam pokażę, jest Volvo XC60, które jest w trakcie prac blacharskich. Następny etap, widzimy, auto mam zamontowane na ramię, to są prace blacharskie. Tu już jest auto w średnio zaawansowanym stanie naprawy blacharskiej, czyli ogólnie będziemy naprawiać w tym aucie do wymiany jest kielich, fartuch, słupek A, poszycie słupka A, kawałek progu, ale główna naprawa to jest wymiana fartucha, kielicha, podłużnica zostaje, auto dostało z prawej strony w koło. Tu były, może uda mi się to wrzucę Wam zdjęcia, jak to auto wcześniej wyglądało przed rozebraniem. Była uszkodzona maska, lampa, błotnik, zawieszenie z prawej strony, ale do wymiany mamy kielich, fartuch, poszycie słupka A, drzwi, kawałek progu. No i części, które będziemy ubierać, czyli części wymienne, przykręcane, maskę, błotnik, lampę, zderzak. Co dla niektórych może być problematyczne w tym typie naprawy? To, że częściowo auto to jest karoseria hybrydowa, wielomateriałowa, jak niektórzy mówią, jak zwał, tak zwał, czyli kielich jest aluminiowy, podłużnica jest stalowa, fartuch jest stalowy. Do tego typu naprawy musimy użyć technologii klejenia, nitowania. Nie pospawamy tego, ponieważ to jest stalowe, to jest aluminiowe. Nie możemy to w sposób spawania połączyć, czyli musimy to kleić, nitować Czyli naprawa hybrydowa, wielomateriałowa. Niektórzy znają, bardziej doświadczeni, mniej doświadczeni boją się takich napraw. My oczywiście to naprawiamy. Oczywiście tak wyglądają nity. Tak to wygląda. My to naprawimy, otworzymy, że będzie identycznie jak oryginał. Nie będzie tutaj żadnej różnicy, czyli jesteśmy w stanie otworzyć jak w oryginale. Elementy nie są nigdzie cięte. Rozwiercamy je na oryginalnych zgrzewach, tak żeby to zostało połączone na fabrycznych miejscach, żeby była odpowiednia sztywność nadwozia, żeby w 100% spełniał wymogi producenta, wymogi takiej naprawy blacharskiej. Wiadomo, to jest bezpieczeństwo klienta, ludzi. Nie wiemy, kto tym autem będzie jeździł, ale każdego traktujemy na równi. Nie możemy sobie pozwolić na żadne uchybienia. Tyle. Po tym zakładamy, mierzymy oczywiście, zakładamy wózek nadwozia, patrzymy, czy pasuje, sprawdzamy wszelkie parametry, pomiary, musi się wszystko zgadzać. Tolerancja w takim aucie to jest co do 2 mm. Staramy się oczywiście to, żeby to było co do milimetra, żeby nie było żadnej odchyłki, ale producent przewiduje do 2 mm odchyłki w przypadku wymiany podłużnic lub takich elementów. Mamy później jeszcze regulację na wózku, czyli możemy sobie ustawić zawieszenie, zbieżność, kąty pochylenia koła. Musimy być w 100% pewni, żeby to było tak, jak producent przewidział.